Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w LEGO Star Wars. Chodźmy sobie tutaj zobaczyć, jak wygląda kwestia naszej mapki. Ej, tu się możemy zmieniać między piętrami. Ja cię, kurczę, ale tu tego sporo wszystkiego. Gwiazda śmierci, nie oszukujmy się, ale do najmniejszych nie należy. Dobra, chodźmy w takim razie po kolei tutaj. Zobaczmy, jak to się będzie prezentowało. Rozwalmy i zbierajmy śrubeczki. Prawda, muszę przyznać, że ta gra mnie potężnie relaksuje, jest mega.
Nieźle się maskował.
Ale ich tutaj... Dobra, tu nie wejdziemy. Spoko, że są te podpowiedzi. I co to takie? A, dobra. To unikać tego. Pole rażenia, czy co? Wiem, że jak poza tym jestem, to mnie jednak nie widzą.
O co chodzi, przyjacielu?
Pół metra dalej.
Mówi, że konsola sterowania promieniem jest przed nami, ale konieczne będzie obejście systemów ochrony.
Dobra, tam, kurczę, ja tu zawsze wchodzę na pełnej, nie ma to tamto. Żyjmy. Teraz sobie tutaj zrobimy tak. Okej, mamy to.
Wspaniale. Konsola jest w tym kierunku.
Nie mogą mnie zobaczyć. Przydadzą się umiejętności Jedi.
I że co? Znajdź sposób na uzyskanie dostępu do sterowni. Może... Yy, zastanawiam, co ja tu mogę zrobić. O kurde, jeszcze mojego R dwa D dwa zabiję. Ej, kurde, nawet nic nie zrobiłam. A, dobra. Panika. Niech będzie. Rozwalmy. Ej, mogę to wyłączyć? Kuźwa. Dobra. Ocie, kurczaki.
Yy, o, mogę to wyłączyć nim? Kurczę, bo tak pomyślałam, że może akurat mogłabym to zrobić, ale może tutaj. A nie. Dobra, wyjdźmy. Ja się zmienię na tego żółtego. Użyj. Co tu się odwaliło? Co ja tymi nóżkami mogę zrobić? A, czekajcie, patrzcie. Tutaj coś jest do ogarnięcia. Pociągnij. Jakiś most? Coś? Ten tegest?
Strasznie daleko na dół. Vader powinien popracować nad bezpieczeństwem.
Rozpocząć poziom. Może jeszcze nie. Nie ukrywajmy, ale... Kurde, mam nadzieję, że nie spadnę. To co, stąd się nie da zejść? Aha, dobra, jak już tu weszłam, to nie wyjdę. Dobra, niech będzie. W takim razie rozpocznijmy poziom. Właśnie to jest to, muszę o tym pamiętać, że jak rozpoczynamy poziom, to musimy futrować potężną ilość śrubeczek, żeby tutaj mieć tego fulla, nie?
Obecność, której nie czułem. O. Nie, to nie to. Mm. Mm. Tak, tak, to. Nie, nie wiem. Aha. Czekałem na to Obi-Wanie. Znów cię widzę, nareszcie. Oto krąg się zamyka. Gdy się rozstaliśmy, byłem uczniem. Teraz to ja jestem mistrzem.
Tam jest.
To twój statek? Trzeba mieć odwagę.
No, to dalej.
What? <laughs> Robako!
Wracajcie na statek! Sokół musi gdzieś tutaj być.
Kurde, co z tą kamerą? Weszłam w ścianę?
O nie! Dobra. Czabaka, odsuń się. Kurde, ziomek. Dobra, mamy to. To, co by mnie teraz interesowało... Ja to mogę zrobić. To ty umiesz takiej rzeczy ogarniać, czy nasz ziomeczek? Mogę to jakoś chwycić? Hmm. Niby masz rączki. Czemu nie możemy? Drogę powrotną. Pokazuje taki cel niby, nie? O ty kurde! Patrzcie na to! A to samo mnie tak pociągnęło. Jak sobie tylko namierzyłam, więc w sumie spoko opcja. Wiedziałam, że mamy takie samonaprowadzające cele. Ale nice. A zaraz się tam kopsniemy. A, jak to się rozsadzi. A my mamy już połowę srebrnej rureczki, czy co to tam jest? No, śrubeczka to to nie jest. Albo po prostu klocuszka. Gdzie? Ocie.
Ach, mam alergię na łukich! Zająć się nimi, żołnierze!
Tak.
Otworzymy to już, nie panikuj.
Dobra. Wstępnie pokonani. Dobra. Szybko zbiorę klu-, Aha, dobra. Nie zbiorę. I teraz to możemy sobie zbudować, tak? Okej, ale to jest tylko kwestia zapory. To, to mi to nic nie robi na dobrą sprawę. Dobra, tu widzę, mamy... O, towarzystwo.
Super. A myślałem, że szturmowcy już im się skończyli.
Mogę tu jakiegoś działka zbudować czy coś? Powiem, byłoby spoko. Od tego zacznę, co? O kurde. To ma szans w ogóle. Masz, masz, karo. Kurde. Chyba, że wezmę ich solo. <laughs> A, tu się schowam. Dobra. Kurde. A, masz. Dobra, to się odwraca? Nie, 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 nie. Dobra. Rozwalę was waszą bronią. O, tutaj serduszko. Pogardzę i my tutaj sobie teraz dziabniemy tak. Rozwalę. To rozwalę. Jest sens to budować? Tak średnio chyba, co? A, okej, dobra, jak ja to zbuduję, to jeszcze dodaję, dostaję dodatkowe śrubki, więc... Czy jest sens? Tak, jest, bo zaczęliśmy teraz już niebieski klocek. Więc spoczko. Ale ta kamera mi tutaj lata tak średnio. Dobra, mamy tutaj ten klucz dostępu. A to coś robi? Tak się ładnie błyszczy. My chodźmy teraz do tych drzwi, co nie? Mogę rozwalić? Nie, niestety się nie da. Ale wkurzające są te syreny. Dobra, dziabiemy i idziemy dalej.
Jeśli choćby palcem tknęli sokoła, to... to sam zniszczę całego Imperium.
Han! Han, słyszysz? Nie możemy otworzyć drzwi! Potrzebujemy pomocy!
Zrozumiałem. Czekaj.
Przerwałam komuś herbatkę. Gdzie mnie tutaj z tymi bombami?
Technologia Imperium jest przekombinowana. Rozwalmy to.
Dobra. Mamy to. Możemy coś zbudować jeszcze dodatkowo.
To otworzy te drzwi. Jakoś.
To ty, niunia, dajesz do tyłu.
Okej. To jest guzik? Opa! Skocz. O, dobra. Taki mechanizm.
Pamiętaj, nie ma księżniczki, nie ma nagrody, więc ostrożnie.
Nie ma księżniczki, nie ma nagrody.
Żołnierze, powstrzymać ich!
Okej. Czy nasza księżniczka tutaj ładnie strzeli, żebyśmy sobie mogli zebrać klocuszki? Nice. Patrzę, czy tutaj coś mogę strzelić takiego, bo... Kurde, słabe te bronie. Co on, to jakiś miotacz ma na plecach? Dobra. Okej, mamy to. A tu jeszcze gdzieś kogoś widzę za plecami. Czuję wręcz, bym rzekła. Dajesz karate. No mi się tu blokuje, kurde. O, mogę założyć. Dobra, mamy to. O, jeszcze hełm. No i git, teraz jesteśmy, kurde, incognito. Co z tą kaczuszką? Coś mogę z nią zrobić? A, bo on mnie teraz nie ogarnia, faktycznie.
No, a ten ratunek jak?
Dobra, tu coś możemy dziabnąć. Wprowadź kod. Prawo, dół, prawo, lewo. Dobra, prawo, dół, prawo, lewo. Mamy to.
O ty kurde! Ła! Co to był za ziom? Ej, czemu nie dostaję z nich klocków? Co to ma być? Bawię się tak? Możemy sobie zbudować znowu. Pięknie. I zaczęliśmy... Różowy chciałam powiedzieć. Fioletowy klocek. Chyba coś jeszcze muszę tu zrobić, bo na dobrą sprawę... A, ja jeszcze te bomby mam. To mi nie przestaje wyć, a oni nie przestają przychodzić. Więc to chyba nie jest dobry znak. Jakaś część, to jeszcze tylko złożę, dostanę dodatkowe klocki. Co ja tu mam? Nice. Mamy super klocuszka. Uwielbiam to w Lego, że możemy tutaj wszystkie struktury rozwalać. Dobra. Co by tu teraz, tak sobie myślę. Można jeszcze dziabnąć. Nie, tutaj też jest taka złota zapora.
Potrzeba imperialnej karty dostępu.
Okej. De facto, no ja chyba tutaj po prostu muszę iść, nie? O ty! Sam jesteś rebeliant, ty. O, no to. Dobra, rozwalmy tutaj wszystko, co się da. Trochę tych śrubeczek nam jeszcze brakuje. Cełko, coś, ktoś.
Nigdy nie Uciekniecie i nigdy nie dostaniecie tej karty. Ha, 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 ha.
Powiem tylko tyle, bla bla bla, zaraz to ogarniemy.
Jak my damy radę wyłączyć to pole siłowe?
Ta konsola! Wcześniej mogliśmy takich używać, jak byliśmy przebrani za szturmowców.
Ja jestem przebrana. Lewo, prawo, góra, dół. Dobra, lewo, prawo, góra, dół.
Ciągle tu jesteście? Nie ma szans, żeby parka rebeliantów wyłączyła imperialne pole siłowe. No nie wierzę.
A jednak... Nice. Ej, mój kask. I teraz... Dobra, ja się muszę teraz całe to cofnąć. Bo to przejście było z tamtej boki. A jeszcze trochę mi brakuje do fulla. Trochę się kurczę cykam.
Tak, gotuj się na eliminację.
Bo nie chcę iść dalej, bo się okaże, że na przykład nie mam wszystkich klocków, a będzie już na przykład koniec levelu, nie? A, tu jeszcze sobie dziabniemy. No jeszcze troszeczkę, Lourdes. Kurde, mogę to strzelić? O. Ej, to jest tajny poziom? Czy mi się wydaje?
Atakuję cel!
Dobra, uwaga, bo on wybuchnie. Ej, a to w ogóle da się teraz ogarnąć? Nie. I tylko zdjęłam tą zaporę. No to w takim razie, jak mamy już fulla, szybko do celu. Tum, tu, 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 tum. R dwa D dwa? A przecież ja go tu nie mam.
Chyba źle skręciliśmy.
Co teraz?
Nie ma zamka! Przedostaną się tu!
Co teraz?
A co tu się odiwaniło? Ej, oni we mnie... Kuźwa, jakimś miotaczem z góry. Weź ty się, ziomek, bujaj. Dobra. Coś jeszcze? Ej, on żyje. Dobra, szybko. Dobra, po nim. Kurde, jak tu się przedostać? O, coś się samo zrobiło. Hmm. Ucieknij przed szturmowcami, dotrzyj do Sokoła Millennium. Pociągnij.
Powodzenia.
Tadam! Ja Tarzan, ty Jane. I lecimy. Uciekamy.
Stałeś się słaby, starcze.
Jeśli mnie powalisz, stanę się potężniejszy, niż jesteś sobie w stanie wyobrazić.
Mamy to.
Biegnij, Luke, biegnij!
Całkiem skuteczny ratunek, co?
Przynajmniej dane w R dwa są nienaruszone. Jeszcze nie przegraliśmy.
No i mamy to. No i tak to można kończyć poziomy, a nie jakieś tam kurcze lelum polelum. Ważniejsze, wszystko ogarnięte. Kurde, tych zestawów też było więcej? A, to byśmy potem musieli po prostu sobie jeszcze wszystko ogarniać. Postacie i statki. Dobra, mamy trzy nowe postacie odblokowane. I elegancko. Samouczek. Używaj gałki lewo-prawo, aby skręcać statkiem w lewo i w prawo. Wow! No kurde! Kto by pomyślał. Góra-dół też możemy. No, ulala. Przytrzymaj, aby przyspieszyć.
Okej. Naciśnij krótko dwa razy, aby użyć dopalacza. Wow, hiperprędkość. Naciśnij R T, aby strzelić. Jeśli masz wrażenie, że skręty wykonywane są niewłaściwe, niewłaściwą stronę, dobra, no to sobie możemy zmienić, ale u nas jest wszystko ok.
Musimy dostarczyć te informacje do bazy rebelii na Jawinie cztery.
A właściwie co to za informacje?
Schematy techniczne tej stacji bojowej. Liczę, że po ich przeanalizowaniu uda się znaleźć jakiś słaby punkt.
Skomplikowana sprawa, na którą się nie pisałem. Jak tylko dostanę nagrodę, to stąd znikam.
O nagrodę się nie martw. Jeśli chcesz tylko pieniędzy, to tylko je dostaniesz.
Okej, dobrze, w takim razie mamy nowe tutaj, tak powiem, możliwości, a tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!